Witam serdecznie na moim kanale. Chciałabym dzisiaj przedstawić czytanie dla osób spod znaku wagi na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na początek serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. Jestem bardzo zadowolona. Dzięki temu mój kanał może się rozwijać. No i przechodzimy do czytania. Jak zwykle przypominam, czytanie jest ogólne, więc nie będzie rezonować ze wszystkimi. Proszę traktować jako wskazówkę, podpowiedź, swego rodzaju poradę, kierować się swoimi decyzjami, swoim umysłem. Ja tutaj zawsze pokazuję tylko to, co może się ewentualnie wydarzyć, na co trzeba zwrócić uwagę. To nie jest wyrocznia, energie są przejściowe. Radzę czytać, radzę <laughs> słuchać i traktować z dystansem i nie dopasowywać, nie dopasowywać na siłę tego czytania do swojej sytuacji. E, tu na spodzie pokazane jest, że będziecie się nad czymś bardzo zastanawiać w styczniu. Będziecie myśleć dużo, co niektórzy będą e, izolować się, będą szukali swojego takiego miejsca spokojnego, gdzie będą mogli dużo rzeczy przemyśleć, poszukać jakichś rozwiązań. Dla niektórych będzie ważna osoba spod znaku panny. Niektórzy mogą być na bezrobociu. Niektórzy będą e, tutaj myśleć o jakichś osobach starszych. Nie wiem. <clears throat> Niektórzy o emeryturze. Może tak być. A niektórzy może znajdą jakieś wyjście z jakiejś trudnej sytuacji. Na początek, co mi się rzuca w oczy, jest jakaś blokada.
Jest pokazane przyblokowanie się na działania. Jakieś odwoływanie czegoś, blokowanie się na ruszenie do przodu. <clears throat> Przepraszam za moją niedyspozycję głosową, bo już któreś czytanie robię. I teraz jest tak, że pokazana jest bardzo fajna karta na środku, że coś rozpoczynacie. Może tutaj jest jakiś wzrost duchowy. Może tu skupiacie się na sobie, w końcu dochodzicie do wniosku, że wy jesteście najważniejsi. Tu jest miłość własna, czyli zaakceptowanie samego siebie, zaakceptowanie swojego ciała, swojego wyglądu, ogólnie samego siebie. <clears throat> Rozpoczęcie również jakiegoś uczuciowej relacji, jakiegoś związku, również jakieś spotkania rodzinne, jak ja to mówię, roczki, różnego rodzaju te chrzty. Może dowiadywanie się o tym, że tu są dobre wiadomości, że ktoś jest w ciąży. I tu ktoś z tego powodu się cieszy. <clears throat> Może być, bo tutaj jest, że dużo tu się ludzi pokaże. Tu jest trygon wody, skorpion, rak, ryby. Tu ziemski, byk, panna, koziorożec. Tu ognisty, baran, lew, strzelec. Tu jest bliźniak. No, no dużo ludzi, dużo ludzi może w styczniu się przewinąć, możecie poznać czy coś, będziecie mieć jakiś kontakt z tymi ludźmi. Teraz jest tak, tu jest przyblokowanie, nawet tu przyblokowanie, tu przyblokowanie i tu przyblokowanie na wyjazd i tu wy sami się też blokujecie. Pokazane jest, że co jest, co jest po prostu podstawą tego, jest to. Więc jeżeli by teraz logicznie to przeczytać, to znaczy, że tu w jakimś związku nie ma miłości. Albo kończy się jakiś związek i dlatego się rozpoczyna jakiś nowy. A jeżeli w związku nie ma miłości, to wy sami tu dochodzicie do takiego wniosku, że musicie się skupić sami na sobie.
Co pomaga lub przeszkadza? Przeszkadza raczej. Raczej przeszkadza. Jakaś blokada jest na pójście do przodu. Blokada jest poprzez jakąś osobę, jakąś fałszywą, interesowną, materialista. Jakiś taki człowiek myślący o sobie. Albo, tak jak mówiłam, nie idzie coś do przodu, czy to w sferze finansowej, czy w związkowej. Odchodzi jakaś osoba z trygonu wody, skorpion, rak, ryby, jakiś nadwrażliwy, albo to wasza energia odchodzi. Że wy byliście bardzo przewrażliwieni na punkcie czegoś, kogoś i ta energia odejdzie. Natomiast co przychodzi? Przychodzi jakaś blokada na wyjazd. Przychodzi blokada, tu też jest blokada na wyjazd. Na pójście do przodu, na ruszenie do przodu. Nie możecie się wyprowadzić, nie możecie ruszyć, nie ma postępu. <clears throat> Tutaj z czymś nie możecie ruszyć, tak jak i tu. I wy się właśnie tak czujecie, jaka jest sytuacja. Taka, jaka sytuacja jest, tak wy się czujecie, że nie macie ruchu, że nie możecie ruszyć do przodu, że jesteście przyblokowani na jakieś działania. I tu z zewnątrz też jest blokada. Coś też z zewnątrz was blokuje. Coś, coś po prostu, jakieś granice są postawione. Może tutaj z zewnątrz jakieś będą blokady, jakieś, nie wiem, narzucone z góry, że dlatego nie będziecie mogli wyjechać, bo będą ograniczenia. Wy z tym walczyć nie możecie. Czego się nie spodziewacie, że po prostu nie dacie rady z tego przewalczyć, dlatego że nie da się z tym walczyć. Tutaj jest znowu w głowie, znowu jest myślenie, że jest blokada na wyjazd. No tu, tu, tu i tu blokada, no nie ma postępu. Coś jest po prostu przyblokowane, nie możecie z czymś ruszyć. <clears throat> Przepraszam. I tu potem na koniec jest takie, na, takie, o, takie balansowanie, takie, e, takie rozchwianie, takie nie wiadomo co. Czy w tą, czy w tą stronę coś byście robili, ale nie wiecie co, czy to, czy to, e, bo, no bo nie możecie podjąć decyzji. Nie możecie podjąć decyzji w jakimś względzie. Czy to wyjazdy gdzieś, może do pracy, Tu mieliście na przykład, byliście pewni, że coś rozpoczniecie, a tu nie ma podpisanej umowy. Jest blokada na ruch, na, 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 na początek pracy, blokada na ruch, blokada na wyjazd, blokada na wyjazd, tu zablokowanie, tu nie ma jak w ogóle zadziałać, nie da się zadziałać w ogóle. Tak więc ewidentnie coś w styczniu nie będzie chciało u Was się <clears throat> ruszyć, ani jakieś wyjazdy, ani działania. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, co by tu było, jak dołożę. Co wy tu chcecie rozpoczynać? No tu chcecie coś rozpoczynać, jakieś takie działania swoje własne. Tutaj, tu jakiś sukces, jakiś, jakaś tutaj po prostu e, jakiś awans. Może tu mieliście jakieś propozycję nową, może propozycję awansu gdzieś w pracy, a tu coś się nagle blokuje. Dlaczego tutaj jest w odwrocie? No to jest związane, tu pokazane z pracą. Tu praca. A tu, a tu po prostu nie ma rozwoju, jeśli chodzi o związek, no, o dom. Czyli może tu być też tak, że albo praca, albo związek, gdzie tutaj nie, tutaj się zakończył związek, bo tu e, no, było ciężko. Trzeba było ciężko tutaj pracować nad tym związkiem, a wam się może nie chce nad tym związkiem pracować. I tu się kończy rodzina, tu nie ma postępu. Dlaczego ta osoba odchodzi? Bo ją odcinacie. Bo się kończy tu coś. Dlaczego tutaj... Tu jakieś oszukiwanie samego siebie. Nie ma postępu, bo się oszukiwaliście sami siebie. Tutaj też kończy się, bo nie ma postępu. Tutaj mogły być też jakieś trójkąty. I też się kończy przez to jakiś związek. Nie panujecie nad sytuacją również, jeśli by chodziło. Tu jest ten sam król, tylko w, odwrotym, w odwrocie.
Tu dlaczego jest ta blokada? Bo tu się kończy z zewnątrz, tu jakaś blokada, tu jakieś pieniądze też. Tu klatka, bo nie możecie, ale tu jest, wychodzicie z tej klatki i co na koniec? Aha, jakieś informacje. Musicie sami szukać informacji, musicie obserwować coś, żeby się dowiedzieć. Jeżeli by chodziło dalej o tą sprawę y, zawodową, to tu, chcie, tu mielibyście jakąś, jakiś sukces w pracy i bylibyście rozpoczęli coś nowego na przykład, ale nie dostaliście umowy o pracę, przez to tu, może być, że przez jakąś osobę też nie ma tego spełnienia, nie ma tego, tej radości. Odcinacie tutaj jakieś, jakie, jakąś, jakąś osobę, albo wychodzicie z tych energii jakichś takich emocjonat, emocjonalnych, ale nie możecie ruszyć do przodu, bo coś sobie wyobrażaliście, coś sami się oszukiwaliście. W energii jesteście, e, chcielibyście ruszyć, a nie da rady. Chcielibyście coś rozpocząć, a nie da rady. Z zewnątrz jest blokada, związana chyba z pieniędzmi jakimiś, albo z rodziną. Jesteście z zewnątrz przyblokowani, albo e, potrzebny jest duży wydatek i przez to nie możecie ruszyć, albo e, rodzina, z powodu rodziny nie możecie, jesteście przyblokowani z zewnątrz. Nie spodziewacie się tego, że <clears throat> nie macie siły e, do walki z czymś, nie, nie dacie rady. Wprawdzie tu nie ma już jakiejś, e, wychodzicie z tej, z tego, z tej blokady energii takiej, e, um, no takiej przybicia takiego, jakiejś takiej depresyjnej. Wychodzicie z jakiejś klatki, ale nie umiecie walczyć o swoje. Tu natomiast jest pokazane, że też jest, przy, jest jakieś, nie panujecie nad, nad sytuacją i nie rusza do przodu. Natomiast tu na koniec są te dwie opcje i musicie obserwować sytuację i w danym momencie dopiero podjąć decyzję. To byłoby, jeśli chodzi o pracę, czyli tu byłoby, że coś macie przyblokowane albo przez rodzinę, albo przez w związku z pieniędzmi, bo tu bylibyście ruszyli z jakąś, z jakąś nowym, nową pracą. Ta praca by wam przyniosła sukces. <clears throat> Ta osoba może być rozwodnik, wdowiec, po jakichś przeżyciach, nadwrażliwa, ta co odchodzi, albo to jest wasza energia, tutaj nadwrażliwości jakiejś i tu jakaś, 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 nie, jakieś niezdecydowanie tutaj, tak jak i tam. Czyli tu chcieliście podjąć tą decyzję o tym, żeby to ruszyć, ale coś tu się przyblokowało. Nie możecie ruszyć z jakąś robotą. To samo jest, jeśli chodzi o związek. Tu chcieliście rozpocząć coś z sukcesem, bo tu zakańczacie jakiś związek. Nie ma współpracy, kończy się, nie ma, nie ma postępu. Nie możecie ruszyć z tym wszystkim, nie panujecie nad tym wszystkim. Jakieś, jakieś osoby trzecie, może tu być, że tu osoba trzecia się też pojawia. No. Jakieś iluzje są. Albo sami się okłamujecie, albo za dużo sobie wyobrażacie. Nie możecie ruszyć. Jesteście zablokowani na wyjazdy. Tu są, tu jest też dużo opcji do wyboru. Dużo możliwości. <clears throat> Tak sobie wyobrażaliście może, że tutaj wam się uda. Może tutaj za, duży, za dużo wyobraźni było, za dużo żeście sobie wyobrażali na temat tego wyjazdu, a tu się okazuje, że nie da rady wyjechać. Może mieliście większe oczekiwania e, niż one w ogóle są możliwe. Może więcej sobie oczekiwaliście, niż w ogóle to jest możliwe. Może myśleliście, że to tak wszystko łatwo pójdzie, szybko, łatwo, pięknie, a tu niestety jakieś blokady są. Jakieś, tu jest lew też, jakaś osoba, może być też. Albo tu, jeśli chodzi o związek, to tutaj może być, że związek właśnie się kończy, bo nie panujecie nad tym wszystkim. Jeszcze jakieś e, trzecie osoby mogą być do tego. No, z zewnątrz jesteście przyblokowani przez wydatki jakieś, jakieś grube pieniądze potrzebne są, albo, no tak bym powiedziała, tu wprawdzie wychodzicie, nie macie tutaj jakichś przypałów e, tych histerycznych, wychodzicie z jakiejś klatki, ale też nie umiecie zawalczyć, nie jesteście asertywni o coś.
No i tu jakieś dwie opcje są. Jeśli chodzi o związki, jakieś dwie opcje, czyli może ten trójkąt to właśnie pokazuje, że tu dwie opcje. I ktoś was może obserwować, albo wy obserwujecie kogoś. Może was ktoś przeobserwował, że tutaj chcecie rozpocząć z kimś. To też jest osoba spod znaku lwa. Tu jest lew <clears throat> również. Tu jest też lew, strzelec, baran. Może was ktoś przeobserwował. No tutaj mi ucięło i tak dalej muszę powiedzieć, może was ktoś <clears throat> przeobserwował, że jesteście w jakimś trójkącie. No i e, nie chcę już z wami być. Tak więc e, tu takie, takie historie się, taka historia jest dla was. E, I teraz tutaj, tutaj będzie dla was karta rada jeszcze. Tam mi karta wyleciała, aż spadła mi. Muszę tu zobaczyć, jaka dla was karta rada będzie. No, tutaj jest lew. Albo osoba spod znaku lwa, dla was będzie ważna, tu jest też ta siła. Albo po prostu, żebyście panowali nad sytuacją, nad emocjami, nad e, tym, co się dzieje wokół was. Żebyście mieli też siłę do pokonania jakichś trudności. Nie poddawali się, bo to mogą być takie jakieś trudności, te blokady przejściowe. Szczególnie na te wyjazdy na postęp gdzieś, gdzie mieliście po prostu już pewne, że pojedziecie na przykład gdzieś do pracy za granicę, albo że e, gdzieś rozpoczniecie coś z jakąś osobą, a tu niestety nie. Tylko nie wiem właśnie z jaką osobą. No, e, może z, tą, z tym lwem w końcu. Bo tutaj, jak mówiłam wcześniej, są te, to pokazują się te lwy. I znowu lew. Tak więc tutaj e, zapanujecie nad wszystkim, także tu będziecie mieć siłę, więc się nie martwić, żeby załatwić wszystko. Tak więc serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie czytania. Życzę wszystkiego najlepszego, aby Wam się wszystko to, co najlepsze spełniło. E, to nie jest dla wszystkich czytanie. E, dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu.